Jesteśmy tu głównie po to, by podziękować Wam za opiekę i trud w realizowaniu jakże ważnego hasła. Aby ucznia sposobnym ze wszystkich miar uczynić, aby jemu było dobrze i z nim było dobrze. Doceniamy, że każdy z Was, wprawdzie innymi drogami, zmierzał do tego samego celu. Wychowania i wykształcenia pełnowartościowego człowieka. Jedni pewną surowością, drudzy serdecznym, niemal koleżeńskim stosunkiem do nas. Inni subtelnym dowcipem, ale wszyscy wyrabiali w nas poczucie obowiązku. Uczyli krytycznie patrzeć na rzeczywistość.
Możemy więc z dumą powiedzieć: jesteście naszymi przyjaciółmi, jak podmuch, który uspokaja, lecz nie usypia, jak brat, który poprawia, lecz nie upokarza, jak oko, które śledzi, lecz nie osądza, jak dłoń, która prowadzi, lecz nie ciągnie na siłę, jak oaza, która pokrzepia, lecz nie zatrzymuje.
A skoro nie zatrzymuje, pora ruszać w drogę. Nim się to stanie, przyjmijcie Państwo jednak nasze podziękowania.
Mój pedagogu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój pedagogu, wiem, że byłeś mi jak brat. Dałeś mi pałę, zabrałeś spokój, dałeś nadzieję, że w przyszłym roku, że w przyszłym roku szkołę skończę sobie sam. Mój wychowawco, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Mój wychowawco, pomagałeś mi jak brat. Dałeś pochwałę i serce całe, dałeś mi wiarę, choć sam nie miałeś, piątki nie dałeś, piątkę pisałem sobie sam. Teraz szczerze zaśpiewajmy sobie tak, niech nauczyciele żyją na sto lat. Zdrowiu, szczęściu niechaj upływa im czas, pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat. Teraz szczerze zaśpiewajmy sobie tak, niech nauczyciele żyją na sto lat. Zdrowiu, szczęściu niechaj upływa im czas, pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat.
Nauczycielu, jesteś mi naprawdę bliski. Nauczycielu, czy naprawdę wierzysz mi, że dam ci dowód i w przyszłym roku pójdę do średniej, kupię samochód i wykorzystam wiedzę, którą dałeś mi.